Dzień dobry, kochani, tudzież moi drodzy, jak wolą niektórzy, bo nie wiem, czy wiecie, że rozgorzała bitwa pomiędzy moimi patronami o to, czy lepszy jest zwrot moi kochani, czy moi drodzy. Ja wolę moi kochani, ale rozumiem odmienne opinie. Słuchajcie, chciałam Wam dziś nagrać film o czymś zupełnie innym i to będzie następny film o prawach człowieka dla kobiet, o ich prawie do decydowania o własnym ciele, o pomyśle referendum dotyczącym przerywania ciąży, o zachowaniu niektórych panów y, polityków w Sejmie, ale Wirtualna Polska, która przysłała mi pismo przedsądowe, zmusza mnie do opublikowania filmu, chociaż sama w to nie wierzę, że w dwudziestym pierwszym wieku muszę ciągle nagrywać takie filmy, do opublikowania filmu na zupełnie inny temat, ponieważ muszę odpowiedzieć Wirtualnej Polsce na jej pismo. Wirtualna Polska przysłała mi e-mail, pismo idzie też pocztą, jak mnie uprzedzono, i przysłała mi mailem wezwanie do opublikowania przeprosin i zaprzestania naruszeń dóbr osobistych. Powiem Państwu, przeczytam Państwu, o co chodzi w tym piśmie. Wydawało mi się, że medium służy debacie publicznej i nie sądziłam, że wyrażanie swoich opinii na temat faktów publicznie dostępnych na temat jakiegoś medium to jest naruszanie dóbr osobistych tego medium. Nie wiem w ogóle, czy osoba prawna ma dobra osobiste, no ale pewnie znakomici prawnicy Wirtualnej Polski wiedzą lepiej. Kochani, działając w imieniu spółek Wirtualna Polska Media S A, dalej jako W P Media oraz Wirtualna Polska Holding S A, w nawiązaniu do opublikowanego przez Panią w dniu drugiego kwietnia materiału prasowego pod tytułem Wirtualna Polska i kasa od Ziobry, to chodzi o mój film dla Was na YouTubie, na prowadzonym przez Panią kanale na portalu YouTube, który to materiał prasowy narusza dobra osobiste W P Media, wzywam Panią do, i teraz uwaga, po pierwsze, opublikowania oświadczenia zatytułowanego Przeprosiny o następującej treści, to na X. Przepraszam spółki Wirtualna Polska, n, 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 za naruszenie ich dóbr osobistych w materiale n, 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 poprzez przedstawienie nieprawdziwych informacji wskazujących lub sugerujących, że. No i teraz zaczynają się hity. Za to mam przeprosić, że, wirtu- że napisałam, że powiedziałam, że Wirtualna Polska, cudzysłów, udaje redakcję, udaje organ prasowy, udaje medium, oszukuje, celowo wprowadza w błąd lub jawnie okłamuje swoich odbiorców. Że doszło do korupcji dziennikarzy Wirtualna Polska Media S A. Że za sugestię, że Wirtualna Polska Media S A wypłacała lub wypłaca pensje współpracującym z nią dziennikarzom z Funduszu Sprawiedliwości oraz z pieniędzy dla ofiar przestępstw. No da, Wirtualna Polska Media S A została kupiona, cudzysłów, przez Prawo i Sprawiedliwość, dopuściła się, cudzysłów, przekrętu lub współpracowała z ludźmi Zbigniewa Ziobry. W zamian za, cudzysłów, pisanie tekstów wybielających Ziobrę i jego ludzi. I za sugestię mam przeprosić, że przychody Wirtualna Polska Holding S A w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego były związane z faktem sprawowania władzy przez określoną partię polityczną. <laughs> Taka była moja mina, jak to przeczytałam. Słuchajcie, czego się domaga wielka, bogata korporacja? Wielka, bogata korporacja od youtuberki domaga się opublikowania na mój koszt tego oświadczenia i, to jest hit, zamieszczenia na prowadzonym przeze mnie kanale YouTube filmu pod tytułem, uwaga, Eliza Michalik przeprasza wirtualną Polskę, w którym odczytam, mówią mi, jak mam przeprosić, odczytam osobiście w oświadczeniu w całości wolno i wyraźnie, w normalnym tempie, bez jakichkolwiek dalszych komentarzy dotyczących treści tego oświadczenia, przed, w trakcie lub po jego odczytaniu. I również jednocześnie wyświetlę w trakcie odczytywania tego, co czytam, czyli oświadczenia planszy z tekstem. I tekst ma być podzielony na trzy części w taki sposób, żeby poszczególne fragmenty oświadczenia były widoczne w trakcie odczytywania. Czcionka Times New Roman, rozmiar czternaście, interlinia jeden i pół, na białym tle. I mam utrzymywać ten film na moim kanale przez trzydzieści dni w zakładce główna, w taki sposób, żeby każdy użytkownik YouTube'a mógł to w takiej formie obejrzeć i zapoznać się bezpośrednio z treścią tego oświadczenia. Bez dokonywania jakichkolwiek dodatkowych czynności, wnoszenia opłat i tak dalej. Hmm. Dużo rzeczy trzeba będzie wytłumaczyć dziennikarzom, portalowi i holdingowi Wirtualna Polska za moment. Co tam jeszcze? A, no tam oczywiście takie drobiazgi, cudzysłów oczywiście, jak usunięcia w terminie trzy dni kalendarzowych od daty otrzymania niniejszego wezwania, czyli już powinnam usuwać, materiału prasowego pod tytułem Wirtualna Polska i kasa od Ziobry z mojego kanału na YouTube. Wszystkie tweety na ten temat z portalu X też mam usunąć. Rzekłabym, że ręce Wirtualnej Polski chcą sięgać bardzo daleko.
No i oczywiście zaprzestania dalszych naruszeń dóbr osobistych wirtualne media, no tak jak oni to rozumieją, czyli mówienia o nich. No i to jest hit, zapłaty na rzecz Fundacji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy w terminie siedmiu dni kalendarzowych pięćdziesięciu tysięcy złotych, bo tak naruszyłam ich dobra osobiste. Dobra. Proszę Państwa, no moja reakcja po przeczytaniu była taka, jak widzicie, czyli co? Że co? Że jak? Jestem już poważna, bo to jest bardzo poważna sprawa bardzo dużego koncernu medialnego. Jak zwykle, i teraz już pełna powaga, jak zwykle takie sprawy dotyczące mnie, moje sprawy osobiste, chociaż to nie jest moja sprawa osobista, bo wy jesteście moimi pracodawcami, publikuję, piszę, mówię dla was, więc to jest nasza wspólna sprawa tak naprawdę. Kupiłam już sobie garnitur do sądu i zamierzam teraz w nim występować. To jest nasza wspólna sprawa. Wiecie, że takie sprawy, będąc już zupełnie poważną, traktuję zawsze jako okazję, żeby powiedzieć, co, wyłapać jakieś szersze zjawisko społeczne i powiedzieć, co sądzę o nim. Tutaj widzę ze strony Wirtualnej Polski kompletne niezrozumienie tego, czym jest debata publiczna, kompletne niezrozumienie tego, czym jest publicystyka, co niesie taki wydźwięk czarnego humoru, bo, no bo obrażają się właśnie o to, że sugeruję, że po tym, co zrobili, zadaję takie pytanie moim widzom, czy można ich jeszcze nazywać medium. No i niejako sami tymi zarzutami potwierdzają moją opinię. Wszystkie te rzeczy, o których Wam przeczytałam i które są w piśmie Wirtualnej Polski, to są moje opinie, które w dodatku w moich felietonach zostały, bo nie tylko w tym, o którym mówią, zostały wyrażone w trybie, niektóre z nich przynajmniej, większość tych, o których piszą, w trybie przypuszczającym, czyli przedstawiam widzom moje argumenty i też mówię, żebyście się zastanowili. Ale są to moje opinie. Tak właśnie myślę. Tak właśnie myślę. I mamy w Polsce takie prawo, że mogę myśleć, co chcę i mogę mówić, co chcę, a nawet jeśli jestem publicystką, to moja praca polega na wyrażaniu opinii na temat ogólnie publicznie dostępnych faktów. Za to mi płacicie i niektóre redakcje mi wciąż jeszcze za to płacą i to właśnie robię. To jest moja praca. Jestem publicystką. Zebrałam co najmniej kilkanaście linków artykułów prasowych, na podstawie których, komentując te artykuły, nakręciłam mojego vloga. Więc Wirtualna Polska powinna pozwać te wszystkie duże media, które piszą o niej. Ale Może zacznijmy od tego, że po pierwsze bardzo mi miło, że wielki koncern, że Wirtualna Polska, wielki portal ogląda mój kanał na YouTube i uważa go za wpływowy i opiniotwórczy. Dziękuję, macie rację, tak właśnie jest. Bardzo mi miło, mam nadzieję, że zostaniecie moimi subskrybentami na Patronite. Będziecie wtedy mogli jeszcze uważniej śledzić treści na moim publicystycznym kanale YouTube, na którym wyrażam niezależne, autorskie opinie na każdy temat. Jeśli się nie mylę, to jest nawet w opisie. Po drugie, Wirtualna Polsko, macie wielkie, olbrzymie zasięgi i jeżeli uważacie, że kłamię, chociaż czepiacie się w swoim piśmie nie faktów, wy nie prostujecie faktów, wy nie mówicie, że to jest nieprawda. Wy czepiacie się moich opinii na temat faktów, czyli czepiacie się, że robię swoją pracę, ale jeżeli macie inne opinie na temat faktów dostępnych na wasz temat w przestrzeni publicznej, to macie milionowe zasięgi i możecie ze mną polemizować na swoim kanale, na kanale Wirtualna Polska i poprzez swoje inne media, bo jesteście holdingiem, jak sami podkreślacie w swoim piśmie. Ale nie polemizujecie ze mną. Dlaczego nie polemizujecie ze mną? Bo polemika wywoła dyskusję, bo polemika, jako że macie większe zasięgi, dotrze do większej liczby ludzi i większa liczba ludzi się dowie o tym, że Wirtualna Polska zarabiała na pieniądzach z Funduszu Sprawiedliwości. Co opisało OKO press, co opisała Wyborcza, co opisało wiele innych mediów. A potem, zgodnie z relacjami opisanymi w mediach, miała cenzurować negatywne informacje o Ziobrze i Funduszu Sprawiedliwości, tudzież nawet pisać dobre teksty. Przypomnę tylko pióro redaktora Suwarta, co do którego nadal nie ujawniliście, kim jest. Więc moglibyście ze mną zapolemizować, korzystając ze swoich milionowych zasięgów, wgnieść mnie w ziemię swoją polemiką. Ale nie zrobicie tego, wiecie dlaczego? Bo wy nie chcecie dyskusji. Nie chcecie szerokiej, wielkiej debaty publicznej, a dyskutowanie z moimi merytorycznymi argumentami i opiniami, do których mam prawo, zrobiłoby temu tematowi wielkie zasięgi, czego nie chcecie. Chcecie mnie uciszyć i podejrzewam, że nie tylko do mnie wysłaliście takie pisma. Ale to oczywiście tego nie wiem, może to jest moja fantazja. W każdym razie mnie na pewno chcecie uciszyć i chcecie skłonić do milczenia, bo byście, gdybyście chcieli dyskusji i czuli się w prawie, czuli się niewinni, czuli, że Michalik na swoim kanale mówi straszne bzdury, to byście ze mną zapolemizowali, bo swoimi zasięgami możecie mnie zrównać z ziemią. Nie robicie tego. Możecie zacząć. Macie potężne narzędzia docierania do ludzi. Skorzystajcie z nich, żeby mówić prawdę. Zacznijcie od tego, żeby powiedzieć, kim jest Krzysztof Suwart. Zacznijcie od tego, żeby nagrać vloga takiego jak ja i wytłumaczyć swoim widzom, dlaczego braliście kasę od Ministerstwa Sprawiedliwości i pisaliście teksty, jakie pisaliście.
Wytłumaczcie, czy Tomasz Machała na spotkaniach z ludźmi mówił, tak jak pisało OKO press, że pensję płacicie z tych pieniędzy, a to były pieniądze zabrane ofiarom przestępstw. Co ja mam prostować? Aha, czepiacie się jeszcze słowa korupcja. Ponieważ nie chcecie polemizować, korzystając ze swoich milionowych zasięgów, to ja Wam przeczytam definicję korupcji ze słownika języka polskiego. Korupcją jest, uwaga, i to jest definicja, obiecywanie, proponowanie, wręczanie, żądanie, przyjmowanie przez jakąkolwiek osobę bezpośrednio lub pośrednio korzyści majątkowej, niemajątkowej lub innej w zamian za działanie, czyli na przykład pisanie artykułów, lub zaniechanie działania w wykonywaniu, czyli na przykład niepisania pewnych artykułów, bo wzięło się kasę. No to jest korupcja, a wy chcecie, żebym ja za to przeprosiła. No grubo. Czekam na polemiki. Tym jest debata publiczna, wyrażaniem własnych opinii, argumentowaniem ich, a następnie zapoznawaniem się z odmienną opinią drugiej strony i odpowiadaniem na te argumenty. Tak żyje życie publiczne. Czekam na wielką wojnę medialną, ale publicystyczną, nie sądową, a jeśli byłaby sądowa, bo może będzie, to liczę na otwarcie rozprawy dla publiczności, bo to byłaby bardzo ciekawa rozprawa na temat granic wolności słowa, bo moim zdaniem ja mam prawo wyrażać swoje opinie na temat publicznie dostępnych faktów dotyczących wielkiego koncernu medialnego. Ale bardzo chciałabym, żebyście skorzystali z narzędzi, które macie, jeśli, jak twierdzicie, jesteście wciąż medium i redakcją medialną, bo rozumiem, że uważacie, że jesteście. Korzystajcie z tego. Piszcie, mówcie, ale nie o mnie. O sprawach, które poruszyłam. Użyjcie merytorycznych argumentów, bądźcie ostrzy jak brzytwa. Nie mogę się doczekać tej walki publicystycznej na argumenty i na słowa. Jestem tu i czekam. Wypiszcie u siebie, gdzie już z góry jesteście wygrani, bo traficie do większej liczby odbiorców, a ja będę Wam odpowiadać na moim YouTubie. Czy może istnieć coś piękniejszego niż taka polemika medialna? Jest coś takiego, moi drodzy, jak interes społeczny, który stoi ponad interesami korporacji medialnej. Inaczej to nie byłaby demokracja. Interesem społecznym jest docieranie do prawdy. Interesem społecznym jest takie omawianie faktów niezależne i bezstronne. Zapamiętajcie to sobie, niezależne i bezstronne.
Żeby widzowie, słuchacze, czytelnicy mogli zobaczyć te fakty z różnych perspektyw. Na tym to polega. Taka jest robota dziennikarza. Zróbcie to. Powiedzcie, kim jest Suwart. Powiedzcie, dlaczego pisaliście takie teksty, ale nie w oświadczeniach medialnych, tylko po ludzku. Powiedzcie, jakie właściwie relacje łączą was, czy też łączyły z politykami PiSu. Wszyscy czekamy w napięciu. Nie uciszajcie krytycznych głosów, nie uciszajcie krytycznych opinii. To jest niegodne dziennikarzy, to jest niegodne firm medialnych. Rozmawiajcie, a przede wszystkim bądźcie w porządku. Bądźcie w porządku wobec swoich widzów, czytelników i słuchaczy. Po prostu bądźcie uczciwi, to nie jest trudne, można. Reprezentujcie ich interesy. Zajrzyjcie do słownika, tak jak ja sprawdziłam słowo korupcja, tak sprawdźcie takie słowa jak spór, różnica zdań, opinia, polemika. Mówi wam to coś? Sami to napisaliście, jesteście koncernem medialnym, nauczcie się tego na pamięć. Te słowa, które wymieniłam, a także wiele innych, takich jak debata, takich jak dociekanie, takich jak ocenianie, takich jak wnikliwość i wnikanie. Te słowa powinny być w waszej robocie chlebem powszednim. Te działania powinny być w waszej robocie chlebem poprzednim, powszednim, poprzednim. Poprzednio trzeba było być uczciwym wobec widzów i trzeba było wszystko wyjaśnić uczciwie, co się wydarzyło, jak i dlaczego. Kolejna rzecz. Tyle nawywijaliście, moim zdaniem, wobec swoich widzów, słuchaczy i czytelników Wirtualna Polsko, że naprawdę nie wiem, to już tak po ludzku mówię, to jest znowu moja opinia subiektywna, ale moja subiektywna ludzka opinia jest taka, że tyle nawywijaliście wobec swoich czytelników Wirtualna Polsko, że naprawdę nie wiem, co ktokolwiek musiałby zrobić, żeby wam dorównać. Poczytajcie sobie artykuły na wasz temat. Ja mam całe wielkie portfolio. Poczytajcie sobie o swoich wyczynach, jeśli sami nie macie tego lustra, które sprawi, że staniecie przed nim i zobaczycie swoje postępowanie. Moglibyście znieść odrobinę krytyki, bo mój YouTube w porównaniu do waszych zasięgów to jest tyle krytyki, to jest tyle co nic, naprawdę. Wasze żądanie przeprosin jest dziwne, dlatego że to nie jest tak naprawdę żądanie przeprosin. Nie mogę przepraszać za to, co myślę, bo ja tak myślę. Dokładnie to, co powiedziałam, to myślę.
Zawsze w swoich filmach mówię, co myślę. Wy nie żądacie przeprosin, mówiłam to już na początku, ale powtórzę dla efektu za fakty. Wy żądacie ode mnie, i to jest istota waszego pisma, żebym przeprosiła za swoje sądy i opinie, za to, co uważam, za to, co myślę. Nie będę za to przepraszać. Tak myślę. Jeśli trzeba, pójdę do sądu i wyjaśnię sędziemu, czy też sędzi, dlaczego tak myślę. Wyjaśnię, jakie mam argumenty, bo ja naprawdę tak uważam. Naruszyłabym samą siebie, gdybym przeprosiła, ponieważ tak myślę. Kochani, wiecie, czego ja się w życiu boję? Mówię teraz nie do Wirtualnej Polski, chociaż proszę bardzo, też mogą być kochani, jeśli zachowają się jak trzeba, jak dziennikarze się powinni zachować, ale mówię do was, do moich słuchaczy, widzów, czytelników, patronów, matronek. Zwierzę się wam, jeśli mogę. Wiecie, czego się najbardziej w życiu boję? Jako dziennikarka? Może się zdziwicie, ale nie boję się pozwów. Nie boję się występowania w sądzie. Uwielbiam występować w sądzie i bronić moich przekonań. W istocie uważam, że jest to część mojej pracy. Pójście do sądu, stanięcie w prawdzie i bronienie tego, w co wierzę, to jest część mojej pracy. Zrobię to z przyjemnością, nie boję się tego. Nie boję się też, gdyby po batalii sądowej sąd zdecydował, że jednak nie miałam prawa mieć takich opinii, a tym bardziej o nich mówić i muszę przeprosić, przeproszę. Zrobię to. Jeśli taki będzie wyrok sądu, przeproszę, nie boję się tego, bo ten się nie myli, kto nic nie robi. Zresztą po wyroku sądu nadal nie uważałabym, że się mylę. Nadal uważam, że mam prawo mieć takie opinie i o nich mówić. Uważam, że to jest publicystyka, ale szanuję wyroki sądu, więc przeprosiłabym. Nie boję się tego i nie uważam, że to jest wstyd przepraszać. Jak przegram w sądzie, przeproszę. I zrobię to z dziką rozkoszą i przyjemnością, bo tak będzie stanowić prawo, a ja szanuję prawo. Jeśli sędzia rozważy moje argumenty i argumenty Wirtualnej Polski i uzna, że Wirtualnej Polski argumenty go bardziej przekonują, przeproszę z rozkoszą i bez wstydu, bo nie tego się boję. Nie boję się procesów i nie boję się przepraszania. Wiecie, czego się boję? Boję się takiej sytuacji w moim życiu, gdzie nie powiedziałabym tego, co myślę, nie powiedziałabym tego, co uważam. Wstrzymywałabym się z wydawaniem moich prawdziwych opinii moim czytelnikom, widzom, moim patronom ze strachu przed pozwem, ze strachu, że ktoś przyśle mi pismo. Gdyby nastąpiła kiedykolwiek w moim życiu taka sytuacja, że nie powiem czegoś ze strachu, nie powiem czegoś, w co wierzę, ze strachu, że mnie pozwą czy przyślą pismo, wtedy to będzie mój upadek. Ja sama, może nikt nawet nie będzie o tym wiedział, ale ja sama uznam to za mój upadek i za moją życiową klęskę. Tylko wtedy.
Każdy, kto działa na rynku medialnym, każdy niezależny publicysta i dziennikarz, odważny, a nie mamy takich wielu, sorry, ale nie mamy, musi się liczyć z tym, że spróbują go zastraszyć, uciszyć, pogrozić albo nawet w dobrej wierze pozwać. Sorry, takie życie, taka robota, jestem na to gotowa. Nie będę przepraszać za to, co myślę. Zwłaszcza, że mam moich patronów, mam moich widzów, mam moich czytelników, mam moich słuchaczy i tak naprawdę takie przeprosiny byłyby policzkiem nie tylko dla mnie, ale też dla Was. Bo jesteście tu ze mną, bo słuchacie tego, co mówię, polemizujecie, dyskutujecie, jesteście w grupie moich patronów. Zdradziłabym nie tylko siebie i swoje przekonania i to, co myślę, ale i Was. Aż po prostu nie wierzę, że muszę mówić te rzeczy z powodu wyrażenia opinii na temat tego, co wyprawiał wielki koncern medialny. Wow. I portal, który mógłby setki artykułów opublikować polemizujących ze mną. To jest... Nie przestanę mówić. A gdybym publikowała przeprosiny, to opublikuję je tak, jak wskaże mi sędzia. Co do żądania pięćdziesięciu tysięcy na orkiestrę, Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. A wy ile wpłaciliście na orkiestrę? W ramach przeprosin swoich widzów i czytelników za różne rzeczy, które zrobiliście. Wstydzilibyście się naprawdę. Taka jest moja publicystyczna opinia. Wstydzilibyście się. Nie przystoi. Nie fajnie. Podałam Wirtualnej Polsce adres mojego prawnika. Oczywiście skonsultowałam się, będę się jeszcze konsultować, będę robić wszystko, co trzeba. Jeżeli będą dalsze kroki prawne, to będę robić wszystko, co trzeba i z przyjemnością pójdę na salę sądową bronić swoich przekonań, bo, bo na tym polega moja praca między innymi. Nigdy nie mówię słowa, w które nie wierzę. Mogę powiedzieć słowo za daleko czasami, bo tak się zdarza każdemu. Nie mam problemów i wy wiecie, że nie mam problemów, żeby za to przepraszać, bo, bo jestem tylko człowiekiem. Zdarza się, ale akurat w tym wypadku nie uważam, że powiedziałam choć słowo za dużo. Czytałam artykuły o Was, Wirtualna Polsko, czytałam, jak traktowaliście swoich dziennikarzy i swoich przede wszystkim czytelników, czytałam o tych pieniądzach, czytałam teksty Suwarta i myślę, że naprawdę macie tupet. Myślę też, że wasze postrzeganie debaty publicznej i uczciwości wobec widzów i czytelników jest zupełnie inne niż moje. I myślę, że są to takie dwie wersje dziennikarstwa, które się raczej nie zetkną. Chyba że zachowacie się przyzwoicie i zaczniecie używać swoich zasięgów i swoich możliwości dla uczciwej, fajnej, szerokiej, energicznej debaty, debacie, debaty publicznej. Jeśli mnie zaprosicie do Wirtualnej Polski, żeby zapolemizować, powiedzieć o faktach, zapytać, dlaczego tak myślę, na jakiej podstawie i też ze swojej strony się wytłumaczyć, wyjaśnić, nie mnie, widzom, Chętnie przyjdę. Jestem na każde wyzwanie. A jeśli chcecie tylko uciszyć, to się nie wydarzy. Po prostu to się nie wydarzy. Kochani, dziękuję, że jesteście ze mną. Drodzy, dziękuję, że jesteście ze mną. Widzimy się za mm, niedługo, bo film, który miałam nagrać, ale nagrałam ten film, jakby wisi i o prawach kobiet ode mnie usłyszycie i o tym, co wyprawiają politycy w tym temacie, też ode mnie usłyszycie już za dni kilka najpóźniej. Do zobaczenia.